Tu przełożymy plasticzek. No i niestety brakuje nam tutaj kawałka, to było taki chlapacz, tego nie będzie. I coś tu trzeba stworzyć. I zaraz Wam pokażę, jak to będę robił. Siemanko, cześć Wam. Słuchajcie, no i jak zwykle ostatnie podrygi Pajero i trzeba sobie coś wyrzeźbić. <clears throat> Niestety, jak gdyby, niestety, bardzo dobrze, że na przykład inwestor tutaj, czy właściciel pojazdu zmienia koła, zmienia opony na ciutkę mniejsze, więc nie będę musiał jakby tutaj tego elementu podcinać, bo taka była opcja, że będę podcinał. Zostaje to w ten sposób, tak jak jest. Plastik ten na górze z napisem Pajero będzie tak, jak on teraz jest, tylko oczywiście odnowiony, pomalowany na czarno. Niestety ten kawałek, tu będzie jeszcze guma i ten kawałek ma za duży tutaj uskok. Muszę tu coś dorobić, tu coś wyrzeźbię własnego pomysłu. Właśnie, a wiecie z czego? Zobaczcie, już Wam pokazuję. O, z narożników <laughs> tylnych. Z narożników tylnych będę rzeźbił przód. Tak to będzie, słuchajcie, wyglądało. Efekt końcowy Wam pokażę, co tam zrobiłem, bo ja jeszcze na przykład do końca nie wiem, jak to będzie wyglądać. Okaże się jutro może, jutro, pojutrze, jak coś mi do głowy wpadnie. Znaczy mam pomysł, ale jeszcze jakby zaraz będę ciął. Co? Pokażę Wam jeszcze może spód, bo spodu nie widzieliście tego auta. Ja to zostawiam. Spodu nie widzieliście. Tak już wszystko chyba zaraz przełożę kamerkę. Autko się prezentuje w ten sposób. Powiedzmy, że już jest na finiszu. No takie kurcze, czym bliżej do oddania, to tym więcej jakby odczuwam, że roboty przy nim mam. <laughs> Dobra, lecimy może pod spód. No i słuchajcie, mamy to. Widzicie teraz spód. Czy uwierzycie, że tu pod spodem to była jedna wielka rdza, to uwierzycie. Ale mech, pokrzywy, trawa, inne rzeczy. To auto było jakby utopione. Jak wyjechało z tego stawu, czy zostało wyciągnięte, to stało dość sporo na zewnątrz. No i zaczęło zarastać. Wygląda to w ten sposób teraz. Zerknijcie. Jeszcze na to wszystko przyjdzie wosk bezbarwny. I lecimy od początku. No są takie rzeczy jeszcze, które ja bym wymienił, na przykład tutaj, ale to jest tylko powierzchownie dziura, nie w tłumiku, tylko w tej osłonce. No, chciałem zrobić, ale jakby decyzja została podjęta taka, że na razie to zostaje tak, jak jest. Więc niech już tak będzie.
Zobaczcie, jak się ładnie prezentują przewody od Brakezilla. Oplot stalowy. Dożywotnia gwarancja. Więc wsadziliśmy. I tak to, słuchajcie, wygląda. No i co? I niedługo finisz z oddania auta. No już powiedzmy, że właściciel się nie może doczekać, kiedy wjedzie w nim w błoto. Nie, no żartuję, słuchajcie, mam nadzieję, że w błoto nie wjedzie tak szybko, że chociaż trochę się pocieszy tym samochodem. A dzisiaj to tyle. Chciałem wam tylko pokazać, co robimy na warsztacie, co się w ogóle dzieje. Do następnego, trzymajcie się.